Tak jest. Nowy Pokemonik wleciał. No to co, lecimy do Pokémon Center. Jest. Fishing Star. Pozdro sześćset.
Nie wiem, może byście chcieli jakąś serię z, z Pixelmonów, Cobblemonów, dla mnie obojętne. Wybierzcie dla mnie grę, tylko żeby na przykład typu Roblox, Minecraft, coś w tym stylu, ja się postaram nagrać, wrzucić. Jakby co, to dopiero zaczynam i chciałbym, żebyście zostawili ten subek i łapkę, bo staram się dla was zrobić dobry content, poza tym mój pierwszy film i chciałbym się wybić jak tacy youtuberzy typu Gilatis albo na przykład Screamy albo coś w tym stylu, nawet dwadzieścia tysięcy subskrypcji dziesięć lat by mi wystarczyło. Chciałem po prostu umilić wam czas oglądania i dzień.